Apostołowie powrócili do Jerozolimy, a Jezus nauczał ich przez 14 dni. W końcu nadeszła pora, kiedy ponownie musiał ich pożegnać.
Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przekazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Mężowie Galilei, dlaczego stoicie i patrzycie w niebo? Ten sam Jezus, który dziś wstępuje do nieba, powróci w tej samej postaci, w jakiej go oglądaliście.
Jezu, przyjdź jak najszybciej. Będę Cię bezustannie wypatrywał.